Raz, dwa, raz, dwa. Siema, z tej strony Chmielu i dzisiaj taki odcinek informacyjny, całkiem nawet smutny, ponieważ nie będzie Terrarii przez najbliższy czas i innych gier, które chciałem nagrać, na przykład, na przykład G T A czy Dying Light, ponieważ nie wiem, co mnie podkusiło, chyba diabeł, żebym wszystkie pliki przeinstalował, znaczy no przeniósł do folderu z Games. Y, z, tam kliknąłem w ten komputer i kliknąłem y, dysk C i pliki programów osiemdziesiąt sześć, przeniosłem wszystko, wszystkie gry ze Steama i całego Steama przeniosłem do folderu Games. Nie mogłem go uruchomić, wyskakiwał błąd, że program Steam, y, czy tam element Steam kropka exe został przeniesiony i lub zmieniony i czy chcę go usunąć. Poradziłem się znajomego informatyka i on mi doradził, żebym za-, y, zainstalował jeszcze raz to wszystko, tego Steama. No i odinstalowałem, zainstalowałem i okazało się, że muszę, y, potwierdzić mailem, bo wyskakuje, że niby na nowym urządzeniu, a gówno prawda. No ale nieważne. No i maila wszystko kiedyś, kiedyś miałem iPhone'a, w sumie dalej go mam, ale w naprawie teraz jest. Miałem tego iPhone'a, e, wszystkie gry, aplikacje, znaczy no większość tego miałem na nim, na tego, na mailu, na Apple Mail, na tym iPhone'ie. No i niestety iPhone teraz jest jeszcze w naprawie, bo dałem go już dawno temu do naprawy, ale jeszcze nie został naprawiony. Więc, więc powiem tak, poczekam, nie będzie trochę Terrarii, może... Nie, to jest głupi pomysł. Chciałem spiracić jakieś gry, żeby nagrywać coś yy, zamiast tej terki. Ale nie będę może piracił tego, bo no, co tu dużo mówić. Mo-, yy, osoby opiekują, osoba, która odpowiada za mnie, może pójść siedzieć za to, ewentualnie płaci grzywnę. Więc chciał, wol-, wolałbym tego uniknąć. Mam nadzieję, że przynajmniej, yy, jak to się nazywa? Mam nadzieję, że jak najszybciej będzie naprawiony ten telefon i że jak najszybciej odzyskam tamte konto ze Steama, z G T A. Wiecie, o co chodzi. Przepraszam, bo to jest też moja wina. Głupi byłem, żeby przenieść to.
Nie będę w dzisiejszym odcinku żebrać o łapki, srapki, o sub-, subskrypcji i tak dalej. Po prostu yy, no miejmy nadzieję, trzymajcie kciuki, że ten telefon zostanie jak najszybciej naprawiony, żebym mógł wszystkie maile ponaprawiać i wszystko sobie przenieść na głównego maila z Gmaila, z tego Google. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i cześć.